Nikt nie wie, co mam w planach. Ja tego nawet tu ziomalu nie powiem im.
Hej wszystkim, Śliwa B R D z tej strony. Zapraszam Was na kolejne newsy, lecz zanim zaczniemy, chciałbym powiedzieć parę słów.
Surprise, motherfucker.
Mianowicie kolejna seria Pokewars przed nami, a mianowicie pięć ciekawostek ze świata Pokewars. Pierwszy odcinek już na kanale, tylko czekam na zakończenie sprawdzania przez YouTube. Pewnie zauważyliście również nowe intro. Piszcie w komentarzach, jaka kolejna nutka w intro się ma znaleźć. To chyba tyle słowem wstępu, a więc zaczynajmy. W tym odcinku zaczniemy od turnieju, później forum, a na koniec mistrzowie dnia. Zacznijmy więc od turnieju. Blub zajął wreszcie pierwsze miejsce w kategorii piętnaście trzydzieści, awansując z trzeciej pozycji. Filipom jeden dwa trzy cztery pięć utrzymał trzecią pozycję w kategorii trzydzieści jeden czterdzieści. Pancin zero zero siedem w tym tygodniu zajął trzecią pozycję, lecz tym razem w klasie pięćdziesiąt jeden sześćdziesiąt. Tubych awansował z trzeciej na drugą pozycję, zmieniając klasę na trzydzieści jeden czterdzieści. Bzyki jeden dziewięć dziewięć jeden w tym tygodniu wygrał klasę osiemdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt, awansując z trzeciej pozycji. Senfure spadł na drugą pozycję, zmieniając klasę na osiemdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt. Tyle o turniejach. Przejdźmy do forum. Wracamy do nowego wzoru treningowego. Cały czas dyskusja się toczy o zwroty. Zapoznajcie się przez link w opisie. Ja tylko dodam, że bardzo dobrym pomysłem jest fundusz treningowy. Takie konto, na które będzie dokonywany zwrot za różnicę między starym a nowym treningiem. Kolejny temat to rekrutacja. Myślałem, że już będą wyniki rekrutacji, a tu dzisiaj zaglądam w zakładkę zespołu i Alex na urlopie do pierwszego lipca. Ciekawe, czy wcześniej ogłoszą wyniki. Czas teraz na mistrzów dnia. Jak to ja, musiałem nie spisać jakichś mistrzów. Lecz poza tym Regis jak zawsze na propsie trzykrotnie mistrzem sparingów został. A w drużynowych Antenor również trzykrotnie dał radę zostać mistrzem. Screeny profili graczy wam się ukazały, a ja chciałbym was prosić o to, że jeśli wam się spodobały newsy, to zostawcie łapkę, udostępnijcie link znajomym. A jeśli chcesz być na bieżąco z moją twórczością, to zostaw subika i zajrzyj w media społecznościowe, które są na końcu opisu. Ja się żegnam z wami, miłego tygodnia, no i do rychłego zobaczenia. See ya!